Cześć, cześć, dzień dobry i od razu dobranoc. A dlaczego dobranoc? Ponieważ to tytuł dzisiejszego Power Walka. Może nawet nie tytuł, a temat. Będę dzisiaj Wam opowiadał o moich sposobach na dobrą noc, na dobry sen, na wszystko co dobre, co możemy dla siebie zrobić w trakcie nocy. Ale zanim przejdę do tego tematu, to kilka najpierw ogłoszeń parafialnych, <laughs> jeżeli mogę to tak ująć. Moi drodzy, po pierwsze teraz, czyli właśnie we wtorek o godzinie szóstej piętnaście, kiedy spotykamy się na spacerze porannym, jestem w samolocie i dlatego postanowiłem, że będąc jednocześnie w samolocie, nie mogę jednocześnie poprowadzić spaceru, więc z oczywistych względów e, e, nagrywam ten spacer odrobinę wcześniej, e, dzień wcześniej, w poniedziałek. Jestem jeszcze tutaj we Francji. E, przed chwilą skończyliśmy regaty, e, właśnie pakujemy łódkę. Znaczy nie ja osobiście, ale teraz cały team pakuje łódkę. E, ja zaraz im pomogę i, e, no i wracamy już do domu. E, bardzo, że tak powiem, ciekawe mieliśmy te regaty, delikatnie rzecz ujmując. Nie wygraliśmy ich, nie byliśmy nawet drudzy, a trzeci. Skończyliśmy na szóstym miejscu. Słabiutko, rzekłbym, ale co najważniejsze, wiemy, dlaczego tak się stało i co się wydarzyło. Dużo mamy jeszcze pracy przed sobą. Wyciągnęliśmy już pierwsze wnioski, ale jeszcze taka analiza przed nami. Myślę, że generalnie wiemy, co, co robić. A żeglowaliśmy tutaj właśnie na tej zatoce Saint-Tropez na południu Francji. Jest to Lazurowe Wybrzeże, tak? Przepiękna pogoda dzisiaj, jak widzicie. I to przez cały tydzień tak będzie. A my, my przez te ostatnie kilka dni, świątecznych dni, mieliśmy, <clears throat> delikatnie rzecz ujmując, fatalne warunki. Znaczy może nie fatalne, bo generalnie mieliśmy początek zeszłego tygodnia dobry, ale ostatnie dni były ciężkie. I wczoraj lało, i wiało. Och, ile my, jak my dostaliśmy w kość, to nasze. No ale dobrze, to tytułem takiego trochę wprowadzenia do e, dzisiejszego odcinka i tego, dlaczego tutaj to nagrywam, idąc sobie nad morzem, na plaży.
Ale teraz chciałbym przejść do jeszcze jednej sprawy związanej z naszymi powerwalkami, a mianowicie, może już zauważyliście, odświeżyliśmy szatę graficzną naszych powerwalków. Tutaj wielkie ukłony i podziękowania dla Martyny, która wzięła ten temat w swoje ręce. No i jak Wam się podoba? Jak Wam się podobają te nasze nowe kolory, nowe logo, nowa grafika? Ciekaw jestem Waszego zdania. Jeżeli tak, to łapka do góry pod tym odcinkiem. Możecie napisać w komentarzu też, co myślicie. W ogóle potrzebujemy i chcielibyśmy usłyszeć Wasz feedback, bo przecież no, razem tak naprawdę e, korzystamy z tych powerwalków, je robimy, prawda? Wy uczestniczycie w nich, ale no, jesteście naszymi, że tak powiem, powerwalkerami i super by było, gdybyście powiedzieli, jak to odbieracie. Mi się to osobiście bardzo podoba, ale mówię to, już powiedziałem zresztą Martynie i Michałowi, że to kawał dobrej roboty. No i ciekaw jestem właśnie, jak to u Was wygląda. Jeszcze jedna rzecz a propos powerwalków. Powiem Wam, że <laughs> te święta Wielkiej Nocy, które mieliśmy teraz, no to nie były łatwy czas, żeby skoordynować te powerwalki, tym bardziej, że ja byłem na regatach. Dlatego nie opublikowaliśmy na ten tydzień rozkładu jazdy, ale to może też być ciekawe doświadczenie i dla nas, i dla Was, że niezależnie co mamy, a mamy przygotowane oczywiście cały tydzień, to, to jesteśmy i spotykamy się na tych spacerach. A te spacery są fantastyczne. Mam nadzieję, że Wy też tak je odbieracie, bo razem sobie spacerujemy na dobry początek dnia. Robimy te tysiąc pięćset, dwa tysiące kroków, co? I jak mówię, spacer jest dla każdego. Odrobina aktywności, ale też przy okazji można się czegoś ciekawego dowiedzieć i nauczyć. I właśnie w gronie fanty, fajnych gospodarzy mamy dla Was zawsze jakąś fajną wskazówkę, jakąś ciekawą informację, coś, co wynosimy z naszego świata. I dzisiaj właśnie chciałbym jeden taki temat poruszyć, a mianowicie sen. Ja dużo o śnie mówię, ponieważ tak jak nigdy zwracam teraz uwagę Tak jak nigdy wcześniej, tak teraz zwracam uwagę właśnie na aspekt snu. Dla mnie od snu się wszystko zaczyna. Dla mnie sen jest najważniejszy. Sen daje mi energię, sen daje mi dobry humor, sen to jest zdrowie, sen to jest dobra regeneracja, sen to jest dla mnie odporność na stres. Dobrze, kiedy jestem dobrze wyspany, funkcjonuję na zupełnie innym poziomie niż wtedy, kiedy mam za sobą słabą noc. Z różnych powodów może to wynikać. No i właśnie teraz a propos tych powodów. Słuchajcie, na dobry sen, na dobrą noc trzeba sobie zasłużyć. Tak jest. Trzeba zapracować, żeby dobrze spać. Może nie wszyscy tak mają, bo znam też osoby, które niezależnie co robią w życiu, to po prostu śpią jak kamień i, i dobrze to, że tak powiem, im wychodzi i się zregenerują, ale z tego, co widziałem i też do niektórych, że tak powiem, opracowań, badań naukowych, tak jak dotarłem, to jednak większość ludzi na świecie ma, za, ma problemy z dobrym snem i tutaj można sobie w tym temacie pomóc. I ja, będąc aktywnym sportowcem, dużo na sobie eksperymentowałem, dużo podglądałem, uczyłem się także od innych, od specjalistów od snu. Jednym z takich specjalistów znakomitych jest Mateusz Majchrzak, który jest także psychologiem, ale tutaj polecam Wam śledzić go na Instagramie, LinkedInie i wielu innych e, platformach, bo Mateusz dużo dzieli się swoją wiedzą na temat snu z, z wszystkimi, którzy go obserwują. Robi to także na wykładach, webinarach. Polecam Mateusza śledzić. I teraz, jeśli chodzi o to, co ja robię, to dla mnie sen zaczyna się dzień wcześniej, przed położeniem się spać. I teraz na co zwracam uwagę? Po pierwsze, żeby nie jeść zbyt późno, żeby mój ostatni posiłek najlepiej był takim późnym popołudniem. Jeżeli zjem o taki dobry, porządny obiad o godzinie osiemnastej, a, a najlepiej jeszcze wcześniej, siedemnastej czy szesnastej trzydzieści, to wtedy, powiem Wam, od razu czuję, że to będzie dobra noc. Jeżeli, nie daj Boże, coś podjem albo zjem kolację, tak jak dwa dni temu poszliśmy tutaj we Francji na naszego teamu kolację taką wieczorną, to yy, tą noc miałem ciężką. Znaczy spałem, ale budziłem się, w ogóle spociłem się w nocy bardzo, musiałem przebrać w ogóle koszulkę.
Na nowo, jak się obudziłem w nocy. Nad ranem od razu się czułem ociężały i nie zregenerowałem się tak, jakbym tego sobie życzył, tak jak tego potrzebowałem tak naprawdę. I te posiłki to jest niesłychanie ważna rzecz. Kolejna rzecz to jest ważne tematy, szczególnie takie, które mogą nas pociągnąć emocjonalnie w którąś stronę, bardzo wysoko, bardzo w dół. Ja staram się po godzinie dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści nie podejmować już żadnych takich, że tak powiem, ważnych tematów i w rozmowie, i w czytaniu, i w oglądaniu jakiegoś filmu, serialu, które mogłyby mnie emocjonalnie mocno gdzieś zaangażować. Też zauważyłem, że to przekłada się później na szczególnie szybkość mojego zaśnięcia. Kolejna rzecz jest taka, że dobrze mi bardzo robi gorący prysznic, kąpiel pomiędzy godziną dziewiętnastą a dwudziestą. Takie orzeźwienie, znaczy przepraszam, takie wygrzanie się. Nie orzeźwienie, tylko właśnie wygrzanie się. Wtedy to jest pierwszy taki jakby krok w stronę właśnie już łóżka. Staram się też umyć zęby nie tuż przed zaśnięciem, pod, przed położeniem się spać, tylko trochę wcześniej. Zauważyłem, że pasta do zębów bardzo często mnie, ten jej smak, pobudza. I to też jest coś, co, na co zwracam uwagę. Kolejna rzecz jest taka, że do sypialni nie zabieram elektroniki. Odkładam ją w kuchni, na wyspie, zresztą u mnie w domu wszyscy tak robią. Tak samo tutaj, jak byliśmy na regatach, nic nie oglądałem leżąc w łóżku. Ja oglądałem sobie serial jakiś, e, już nie pamiętam, co ja tutaj oglądałem. A, e, Problem z trzema planetami, chyba coś takiego jest. Taki nowy serial na Netflixie. To żeby głowę odciągnąć od żeglarstwa i od bieżących spraw, których miałem tutaj dosyć dużo, to ja sobie przez pół godziny oglądałem to, ale nie w łóżku, tylko w salonie. W pokoju głównym kończyłem, byłem już przebrany w piżamę i, i później sobie spokojnie szedłem spać. Przepraszam, do sypialni i tam już tylko, jak to się mówi, przykładałem głowę do poduszki. Akurat byłem za każdym razem tutaj tak zmęczony, że nie musiałem <laughs> długo czekać, ale po prostu zasypiałem. Ale wtedy, kiedy nie mam problemu, kiedy mam problem z zaśnięciem, bo myśli mi krążą, to mam na to bardzo fajny sposób, który Wam teraz zdradzę i sprzedam, a mianowicie Ja sobie wtedy myślę o scenach z jakiegoś filmu. Miałem trzy dni temu taką sytuację, że przyłożyłem głowę do poduszki, no i oczywiście e, myślowa mi się włączyła w bieżących tematach, nawet nie związanych tutaj z żeglarstwem i z ściganiem się na regatach, ale tym, co będę miał do załatwienia w przyszłym tygodniu w Warszawie. No i faktycznie tam mam dosyć ważne tematy, um, które e, przeżywam, że tak powiem. Sam jestem ciekaw, czy wszystko dobrze się ułoży. No i oczywiście myślowa. Ja w takich momentach przełączam swoje myślenie w innym kierunku, a mianowicie odtwarzam sobie jeden z moich ulubionych filmów, jeden z, bo mam kilka takich, i wtedy sobie odtwarzałem od początku do końca, przypominałem sobie sceny, w ogóle cały, całą, cały film pod tytułem Gladiator z Russellem Crowe'em. I bardzo mi to pomaga. Zamiast myśleć o sprawach bieżących, ja sobie właśnie przypominam to, jak od, od tego, jak ten film się zaczyna, e, później kolejne sceny, rozwój e, wypadków, całej, całej historii. Końcówka, rzadko kiedy dochodzę do końca, bo wtedy właśnie już zasypiam. Polecam Wam, to jest bardzo fajny sposób na to, żeby odciągnąć swoje myśli od tych zazwyczaj wciągających, kłopotliwych, jakichś bieżących, żeby właśnie sobie odtworzyć jakiś film. Znów to nie jest moja metoda, ktoś mi ją polecił. Trochę popróbowałem różnych innych też, ale ta działa dla mnie najlepiej. Bardzo dbam o swoją sypialnię i o tym, o tym jak i na czym śpię. Łóżko, materac, poduszka. Już wspominałem Wam o tym, że zawsze zabieram ze sobą poduszkę. W walizce przywiozłem, tutaj przyleciałem samolotem na te regaty. Połowę walizki zajmuje, zajęła mi poduszka, ale mam ją ze sobą. I jutro pakuję ją do samolotu i będę z nią wracał do domu. Zawsze wszędzie latam ze swoją poduszką. Tu jakbym miał spać na tej poduszce, którą mam, że tak powiem, na łóżku, cały dzień bym pewno chodził o, w ten sposób. Miałbym nacięty, naciągnięty tutaj kark, pewno wybudzałbym się co dwie, trzy godziny. Czasami mi się trafiło e, mieć super poduszkę.
Ale jak mówię, to jest, to, to, to nie działa zbyt dobrze. I kolejna bardzo ważna rzecz to jest godzina kładzenia się spać. Bardzo istotne jest to, żeby, i to myślę, że jest w ogóle klucz do sukcesu, jeśli chodzi o dobrą noc, o dobre wyspanie, o dobry sen. To jest to, żeby kłaść się, starać się kłaść zawsze o tej samej porze. Ja dbam o to tak bardzo, tak mocno, że jak myślę, że te wszystkie inne rzeczy, które już wymieniłem Wam, to nie są dla mnie tak ważne, jak właśnie godzina położenia się spać. Ja tutaj zawsze starałem się kłaść o dwudziestej pierwszej piętnaście. To jest właśnie ten moment, kiedy kładę się do łóżka. I wszystko, co robię wcześniej, jest temu podporządkowane. Jak wspomniałem, staram się wyciszać około dziewiętnastej trzydzieści. Odkładam telefon o dwudziestej, dwudziestej trzydzieści. Jeszcze parę rzeczy robię. Oczywiście ten prysznic, te mycie zębów, wiecie, inne, inne rzeczy, to właśnie musi wszystko nastąpić wcześniej. I super, jeżeli będziemy się kłaść zawsze o tej samej porze. Tym bardziej, że ja wstaję zawsze o tej samej porze. piąta trzydzieści, piąta czterdzieści, piąta czterdzieści pięć, to są w zależności tam plus minus te piętnaście minut, pół godziny, to są moje godziny wstawania. I jeżeli ja tego dopilnuję, to zwróćcie uwagę na to, że mi zasypianie zajmuje pewno około dziesięć do piętnastu minut. To jeżeli tak jest, to ja o dwudziestej pierwszej trzydzieści zasypiam. To daje mi, no tak, równo osiem godzin snu. I sam po sobie zauważyłem, że w momencie, kiedy właśnie, począwszy od posiłku ostatniego dnia poprzedniego, poprzez właśnie te wyciszenie, e, zwrócenie uwagi na te wszystkie elementy, to wtedy znakomicie e, mi się regeneruje i ciało, i umysł. Mam super te, wtedy w nocy te trzy fazy snu, czyli sen lekki, głęboki i sen R E M. Bardzo chcę zawsze, żeby ten sen głęboki, który oczyszcza tak naprawdę, to jest moment oczyszczenia naszego mózgu, trwał tą godzinę, godzinę piętnaście, no to wtedy ten wynik naprawdę jest super. I ja następnego dnia wstaję pełen energii. Wypijam sobie szklankę ciepłej wody, później kawkę i spotykam się z Wami na porannym power walku. Albo go samemu prowadzę, albo dołączam do jednego z naszych gospodarzy, którzy, których mamy tutaj fantastycznych. I powiem Wam, że to jest klucz do sukcesu, klucz do tej dobrej nocy.
której, o która, której Wam serdecznie życzę. Mam nadzieję, że to, co Wam powiedziałem, przyda Wam się. Nie musicie od razu stosować wszystkich tych metod, ale możecie sobie wybrać jedną, drugą i zobaczyć, jak na to reaguje Wasz organizm. Myślę, że to jest coś, co może tylko i wyłącznie nam pomóc. Hello! Cześć, piesku! Jak się wabisz? Patrzcie, jaki maluszek. Hello! Pie- nie bonjour, to by było rano, ale chyba jakoś inaczej. Słuchajcie, przez trzy lata uczyłem się w liceum francuskiego i wszystko mi z głowy wypra- wyparowa- wyparowa- wyparowało. Dlaczego? No, bo nie używam w ogóle tego języka. No, tak to jakoś się ułożyło. Angielski to mój podstawowy język. Coś tam po niemiecku potrafię szprechać, a francuski ble. A może to dlatego, że nigdy mnie nie wciągnięto dobrze w ten język. Nasza pani nauczycielka w liceum, chodziłem do liceum Władysława czwartego w Warszawie, nie, nie zaiskrzyło między nami. To nie był mój język i nadal nie jest. Ale we Francji można pożeglować i to całkiem przyjemnie. Tak jak widzicie to na załączonym obrazku. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia. I co? Spotykamy się codziennie o szóstej piętnaście na naszych powerwalkach. Oby, że tak powiem, nie oby. Jestem przekonany, że wyjdzie tam nam tylko na zdrowie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.